No hej, hej, teraz jest trzecia część tego filmiku. Teraz wam pokażę coś, co może was zaciekawić. Bierzemy taką kuleczkę. Robimy taką kuleczkę. Jak widzicie, żeby tam wam kulka dobrze wyszła. I do bułki tartej. O, tak zrobimy. Tu jest bułka tarta. Sypiemy łobabem, żeby ładnie wam to wyszło. I do pojemnika. I tak w kółko. Bierzemy kolejną kuleczkę. Robimy. Łobabem wszystko mi się przykleja ładnie. O. O. Do bułki tartej. O. I do miseczki. Momencik. Trzeba troszkę rączkę namoczyć, żeby to się wszystko nie przykleiło. Bierzemy kolejną warstwę. Robimy kuleczkę. Do bułki tartej bierzemy kolejną. I tak kółko robimy, kochani. Chciałem się zapytać, jak tam u was, jaka jest pogoda? Bo widzę, że na razie jest fajnie, słonecznie, przyjemnie. O. Łobaben. Do miseczki tamtej. O.
Jak widzicie. I pytanie jest do was, co to będzie? Jak myślicie? Co to będzie? Kuleczka do miseczki z bułką tartą. O. I do miseczki. W zależności ile wam wyjdzie, bo to też w zależności jak bierzecie tą masę, żeby robić kulki i w zależności ile wam wyjdzie tej porcji. Jeszcze raz namoczyć rączki. Dalej kuleczki robimy i tak w kółko, i w kółko. Dzisiaj o 18 zapraszam Was na live. Pomyślimy, co będziemy dzisiaj robić na live'ie. W zależności od Was, co byście chcieli, żeby coś było dzisiaj na live'ie. Bardzo Was proszę, żebyście pisali komentarze, co i jak. Łoba Micha mi uciekła. O.
Łobaben. Hop. Jak widzicie, tak się robi takie kuleczki. Kolejną warstwę bierzemy. Na wszystkie boki. Zobaczymy, ile mi wyjdzie tych kulek. Hop. I tak w kółko robimy te kuleczki. O.
I tak w kółko, i tak w kółko, aż się wyrobi. Czekajcie na czwartą część tego wszystkiego. Zapraszam Was na czwartą część. Elo.